Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego dzisiejszego odcinka, w którym powiem wam o tym, że ktoś zwrócił mi uwagę na jedną rzecz i faktycznie ma rację. Zmiana nazwy kanału jest bez sensu, gdyż faktycznie mogą mnie ludzie nie rozpoznawać tak łatwo, a tak będę rozpoznawalny w pewnym stopniu, chociaż raczej nie jestem, ale okej. Będzie wyglądało to zupełnie naprawdę inaczej niż wyglądało do tej pory, bo tak ciągła zmiana nazwy kanału to się naprawdę źle łączy, źle kojarzy. Ewentualnie co mogę zrobić, to wrócić do poprzedniej nazwy, czyli KAMCIO nietoperz. To jest jedyna. Ale no, zmiana na totalnie inną nazwę to nie ma sensu, bo będę mało kojarzony, mniej kojarzony, albo nawet w ogóle nie kojarzony, bo jestem, ale coś tam może słabo. A tak przynajmniej jest jakieś małe skojarzenie mnie. No, chociaż większość was pamięta nazwę pewnie KAMCIO nietoperz, bo tak było na początku i no tak miało być cały czas, ale coś mi się w głowie zmieniło i chciałem zmian, ale to jest taka ostateczna zmiana. Chyba że ktoś wolał nazwę KAMCIO nietoperz, niech mi napisze w komentarzu. Zapraszam do komentowania. Myślę, że ktoś będzie na pewno chciał, żeby zmienić nazwę na starą nazwę, czyli KAMCIO nietoperz, żeby wrócić do starych nawyków, starej techniki nagrywania i starego planu nagrywania. Myślę, że tak będziecie chcieli, więc jeśli tak, to łapeczka w górę pod filmikiem.
10 łapek pod tym filmikiem, a w kolejnych odcinkach znajdą się znów filmy o tym, jak niewidomi radzą sobie w ogóle w życiu i coś o osobach niewidomych, od czego w ogóle odszedłem, co było pierwotnym planem na to, żeby założyć ten kanał. Więc jeśli będzie tutaj 10 łapek w górę, no tak optymalnie, to wrócę do serii Nietoperz VS coś tam, tak? Albo Nietoperze. A tymczasem kończę. Zapraszam do kolejnych odcinków. Owszem, do poprzednich też. A nowych oglądających mój kanał zapraszam do udostępnienia i dawania subskrypcji gdzieś tu oraz ustawienia sobie dzwoneczka z powiadomieniem o nowych odcinkach na moim kanale. Adios. Dziękuję.